Dużo siedzę w nowych aplikacjach sztucznej inteligencji i systemach do produktywności. Trafiłem na to, kiedy szukałem fajnej, minimalistycznej nakładki na mój telefon, żeby mieć mniej rozpraszań, a zwłaszcza, żebym nie konsumował tyle social mediów. Tutaj masz bezpośredni obraz mojego telefonu. To jest realna aplikacja, którą używam. I ten układ początkowo wydaje się dziwny, ale po chwili staje się niesamowicie produktywny i intuicyjny. Wszystkie najważniejsze aplikacje znajdują się w linii, posegregowane pod kątem najczęściej używanych. Dodatkowo mam panel, dzięki któremu mogę wyszukać aplikację po pierwszej literze alfabetu, przy czym schowałem te wszystkie śmieciowe aplikacje, których tak nie używam, więc nawet ta lista wyświetla mi te najważniejsze. Kiedy najadę na aplikację, mogę zobaczyć czas, jaki na niej spędziłem w ujęciu dziennym i tygodniowym. Ustawiłem sobie też szybki guzik w prawym dolnym rogu, kiedy trzeba po prostu na szybko zrobić zdjęcie. Na samym dole jest też wyszukiwarka aplikacji. Pojawiają się wszystkie aplikacje zawierające te konkretne litery. No i standardowo, kiedy kliknę w zegar, pojawiają się wszystkie moje alarmy, a kiedy w kalendarz, pojawia się mój harmonogram. Same tło i fonty to po prostu mój wybór. Mój ulubiony font to Poppins. Można też dostosowywać ikonki i tak dalej. Okazało się, że aplikacja ta ma już ponad 5 milionów pobrań, a średnia ocen to 4,8. Musisz przyznać, że przy tak dużej skali pobrań jest to dość unikatowe. Sama aplikacja zachęca, żeby korzystać z niej przez pierwsze 7 dni, na to, żeby się po prostu przyzwyczaić i nauczyć się nowego sposobu funkcjonowania. Ja po godzinie zabawy odinstalowałem ją, ale miała w sobie coś takiego, że od razu chciałem do niej wrócić. I dzielę się tym z tobą, bo może tak jak i ja bardzo pozytywnie się zaskoczysz i to w dziedzinie, którą od lat uważałem za turbo dopracowaną.